Dziękuję Państwu przede wszystkim za to, że w Wielkim Tygodniu, w przeddzień Triduum Paschalnego zdecydowaliście się poświęcić ten czas na to, aby spotkać się z panem posłem Jarosławem Gowinem, którego witamy serdecznie, z naszym posłem Andrzejem Ryszką. Są wśród nas radni, są wśród nas kandydaci na radnych, są sympatycy ugrupowania, które reprezentują obaj panowie posłowie, ale są także inni goście. Wszystkich was serdecznie witam.
Witam Państwa serdecznie. Dziękuję, że przyjęliście nasze zaproszenie na to dzisiejsze spotkanie. Co prawda tutaj Pan Burmistrz powiedział, że tydzień wielki przed nami, ale że wygospodarowaliście chwilkę czasu i znaleźli na nasze spotkanie, za to Wam serdecznie dziękuję. Myślę, że wybory samorządowe wspólnymi siłami przeprowadzone powiedziały, że możemy na Państwa liczyć i jest to owocem tego, że nasz kandydat, pan Darek Rzepka, został burmistrzem, gdzie teraz wspólnie w koalicji z PiS-em sprawuje, że tak powiem, władzę w mieście i w gminie Olkusz. I oczywiście pod szyldem Platformy Obywatelskiej. To jest właśnie to, na czym nam bardzo serdecznie zależało.
Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję Panu Burmistrzowi i Andrzejowi, że zechcieli mnie zaprosić na to spotkanie. Byłem tutaj nie tak dawno, faktycznie Pan Burmistrz o tym wspomniał, podczas kampanii samorządowej prosiłem Państwa, mieszkańców Olkusza, o poparcie dla kandydatury Pana Burmistrza Rzepki. No i pierwsza rzecz, jaką powinienem tutaj zrobić, to podziękować bardzo serdecznie mieszkańcom Olkusza za to, że faktycznie tego poparcia, to w drugiej turze już imponująco wysokiego poparcia Darkowi udzielili. Równocześnie chcę Państwu bardzo serdecznie pogratulować znakomitego burmistrza. Jestem przekonany, że to będzie kadencja trudna. No to w ogóle będą lata trudne dla świata, dla Europy, dla Polski, również dla samorządu terytorialnego. No więc 4 trudne lata, ale właśnie na te trudne lata potrzebny jest tak kompetentny, pracowity i oddany swojej małej ojczyźnie burmistrz jak pan Dariusz Rzepka. Kilka spraw. Konstytucja, autoderegulacja, rozszczelnienie, oparcie zawodów prawniczych, polska prezydencja, Wreszcie sprawa gazu łupkowego. Tymi sprawami powinniśmy się w Sejmie zajmować. Mam nadzieję też, że takim właśnie konkretnym sprawom ogólnopolskim bądź konkretnym sprawom lokalnym poświęcone będzie nasze spotkanie.
Jedynym dużym, ogromnym problemem tutaj lokalnym ziemi olkuskiej na dzień dzisiejszy jest na pewno jedno, że nie dajemy sobie rady, nie umiemy przyciągnąć potencjalnych inwestorów, którzy by chcieli zainwestować. Ale to nie jest taki prosty problem, że na skinienie palca inwestor się zjawi. Rzeczywiście może w sferze, że tak powiem, najbardziej gospodarczej mamy problemy z tym, żeby stworzyć możliwości miejsca pracy, bo bezrobocie wzrasta. Pomysł na to rozwiązanie, gdyby się udało uczynić, to jest na pewno perspektywa przyszłości dla naszej młodzieży, która by tutaj, że tak powiem, została. No bo nasze lokalizacyjne usytuowanie Olkusza jako satelit między Krakowem a Katowicami w układzie komunikacyjnym, który już funkcjonuje, szerokiego toru, który powinien być intensywniej wykorzystany w kierunku możliwości komunikowania się z Dalekim i Bliskim Wschodem, no dałoby perspektywę możliwości rozwojowych. To jest na pewno wyzwanie ogromne, tylko powiem szczerze, że sam osobiście nie mam pomysłu, który przyniósłby na wyciągnięcie ręki następnych potencjalnych inwestorów, bo rzeczywiście rynek pracy jest najbardziej, że tak powiem, osłabiony i oszukany. To nie musi być potentat, to nie na pewno przyjdzie ogromny koncern, to kilka podmiotów działających w określonej sytuacji gospodarczej dnia dzisiejszego i z pomysłem na realizację i znalezienie, że tak powiem, bo dzisiaj pomysły są, tylko jak ten pomysł sprzedać, żeby po prostu produkt, który będzie wyprodukowany, znajdzie nabywcę i przetworzy się na wartość dodaną. Jeżeli o prywatyzację ZOZ-u, myślę, że nie zaszkodziło ZOZ-om to, że umiały zmienić formę zarządzania z formy, no nazwijmy to, typowo państwowej na formę prawa handlowego. Tam nikt nie osłabia działalności tych ZOZ-ów, nie zabiera im możliwości, że tak powiem, funkcjonowania. Wręcz przeciwnie, potrzeba gospodarowania pieniądzem, który tam jest, umiejętnego uszczelnienia pewnych rzeczy i mądrego, umiejętnego pisania pewnych rzeczy Jeżeli chodzi o konkursy rozpisywane przez Narodowy Fundusz Zdrowia, żeby po prostu te konkursy zostały wygrane, żeby ten przydział określonej ilości świadczeń medycznych został przypisany poszczególnym przychodniom, poszczególnym szpitalom funkcjonującym na naszym terenie.